Czyli co? Czyli mamy, kurczę, kłopot. Czyli co? Czyli mamy, kurczę, kłopot.
Zajebiste.
A tam naprawdę jest taki wyględny?
Wyględny? On jest boski. Twarz to mu chyba Michał Anioł dłutem haratał.
A tam.
Smile without your eyes. Raise your eyebrows. Stop smiling. That's your model face. Smile.
Dobra, jestem największym grubasem, więc zrobimy sobie teraz ranking kanapeczek.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.
Pamiętam, jak Dawid mówi, dawaj kop lołka, nie? No to kopałem lołka. I mnie noga bolała, kurwa. Normalnie jakbyś, kurwa, lepiej chyba w ścianę kopać, więcej amortyzuje. Dobra, ja powiem tylko jedną rzecz, nie? Ogólnie polscy architekci nie wzięli pod uwagę tego podczas budowania drogi, że czasami może się wydarzyć coś takiego, że będzie zbyt duży nacisk na kostkę i wtedy ta kostka się zapada. Jest tutaj pewien element, który myślę, że wpływa na ruchy tektoniczne Ziemi. I to tyle.
O, możemy być dla siebie niemili. Super, fajnie. <laughs> Moja kurwa kolej.
Dobra panowie, bez zbędnego pierdolenia. Wszyscy wiemy, co robić. Załóżcie to, żeby nie było przypału.
I chcecie mi powiedzieć, że oni wszyscy wyjdą, a tamten będzie ona sobie rajstopy, tak?
Gifery. Kurwa!
No jest zabawnie, no jest mega śmiesznie.
To rampa i pałac. Cenia.
Je pierdolę, co to kurwa jest, stary? <laughs>
Jedziemy do Luton, by porozmawiać ze Stu.
Dobra, wjeżdżamy na tą ulicę.
Drzwi otwiera jego matka.
A coś z tą ekstradycją się wyjaśniło?
Oni sobie życzą w Polsce, żeby to było na hura. A tutaj jest procedura, no tutaj nie ma tak, że w Anglii, że kogoś wysyłają na łeb na szyję i nie sprawdzając, co się dzieje w ogóle, o co chodzi, nie? No więc była ta rozprawa i teraz czekamy na wynik, a później się będziemy odwoływać najwyżej i dopiero jak dostaniemy decyzję, że może tu zostać, to wtedy będziemy tam załatwiać wszystkie po kolei.
Trzy największe red flagi chłopaków, czyli
Kurwa, największy fredlak to kurwa, to mieć kurwa nos jak... Nieważne.
Ciekawe, na którym miejscu da kurwienie się pośród znanych osób tylko po to, żeby zyskać trochę rozgłosu.
Trzy największe red flagi chłopaków.
Kim chciałeś zostać za dzieciaka?
Chciałam zostać modelką.
Serio, modelką?
Byłam chuda i wysoka. Jak długo? No dopóki nie...
I zaczęłaś obijać mordę, <laughs> rozumiem.
Pilotem.
Ale pilotem takich dużych samolotów, czy myśliwców?
Myśliwców, bo mówię, nikt mnie nie zatrzymie na tym niebie.
Kryminalistą. Kim chciałeś...
Powiedział, że chodzenie na paznokcie jest jak zatrudnienie fachowca do remontu. Jeżeli masz małe standardy, będziesz zawsze zadowolony. Ale jeżeli chociaż trochę ci zależy, będziesz musiała szukać. Ostatnio dziewczyna zrobiła mi krzywego paznokcia. Bardzo. Nie pielęgnuję. Nic się nie zmieniło. Już jest dobrze? Nie! Wyobrażacie sobie, że ktoś wam robi płytki w łazience za tysiące złotych i robi to krzywo. Wy mówicie, to jest krzywo. A ta osoba patrzy na to i mówi, naprawdę?
Ja bym miał to w chuju.
Nie widzę. I jesteś w tym, że paznokcie trzymają się 3 tygodnie, a łazienka dłużej.
Ja miałbym w chuju, jakbym miał coś krzywo, kurwa. Ktoś nierówno położył panele, w chuju to mam. Kurwa, ściana ma prześwity, koło chuja mi to lata. Kurwa, kibel jest na środku łazienki, totalnie mam to w piździe. No. Czerwony jest od zimnej, niebieski od ciepłej wody, obojętny mi to, kurwa. Zamienię kolory w głowie, nie? No. To, by na łeb nie kapało i żeby prąd był.
Zrobisz mi tu zdjęcie? Wyszły ładne, ale zrobisz mi jeszcze kilka. Kochanie, pójdziemy do łazienki.
Już byliśmy w łazience.
Ale znowu mi się chce siku.
Kurwa, kocham piwo. Więc stwierdziłem, że zamówię sobie najmocniejsze piwo na świecie. Nie o co jak co, ale trochę się tej suki boję. Jakiś browarek ze Szkocji. 67,5% ma. 330 ml. Predator jak skurwysyn. Będę to spożywał na live na Twitchu w piątek, 5 kwietnia, jakoś o godzinie 19:30. Zaczniemy sobie pić coś takiego. Także zapraszam bardzo serdecznie. Nie wiem, jak bardzo mnie to wypierdoli z butów. Mam nadzieję, że mi nie wypnie kora, bo kurwa wtedy to będzie źle. To ma kurwa półtora raza więcej procent niż woda.
Ja nawet nie wyobrażam sobie, jak to może smakować. Kiedyś jak dostałem mandat za picie w miejscu publicznym z ziomkami,
Dobra, to myślę, kurwa, że to po prostu spirytus jest, kurwa, z piwem pomieszany.
Szyna kolejowa kontra pociski. Dostałam mnóstwo komentarzy, w których piszecie, że kałach bez problemu ją spenetruje. Czy uda nam się obalić
O, nie tylko kałach by ją spenetrował, stary. Ah.
ten mit? Sprawdźmy to. I teraz zobaczcie, co się stało. Obydwa, jak sami widzicie, nie przebiły. Jeżeli chodzi o tą część, mamy rzeczywiście w obu przypadkach wybrzuszenia. Wgłębienia są tak naprawdę na tym samym poziomie. Tutaj mamy zdecydowanie mniejszą średnicę, tu jest większa, no ale to jest do przewidzenia. Także
Fuj to mam. <laughs> Wkurwił się.
가까이 오는데.
Nie gryź, kurwa. <laughs>
1500 zł za kolację w restauracji z gwiazdką Michelin dla dwóch osób to dużo czy mało?
Jeśli to jest 7- czy 8-daniowe menu, to jest średnio dużo. Dużo, ale nie za dużo. No ile to jest na euro?
Jejku, euro chyba teraz ponad 4 dokładnie.
4,30.
Matematyka, później sobie wszyscy policzymy.
A?
I takie też jeszcze pytanie cenowe.
500 euro, 2000. Nie, to nie.
Nie, to będzie tak 300, 400 euro z napiwkiem.
To jest okej. To jest okej. Na dwie osoby.
Tak.
200, nie, to jest...
Okej?
To ja w to wchodzę.
Dobrze, to czekamy na recenzję w takim razie.
Pod warunkiem, że dobre jedzenie. No.
Kurwa, tylko widzicie, problem jest taki, jak się zadaje komuś tego typu ten, bo 1500 zł za kolację w restauracji z gwiazdkami Michelin, czyli jakby jakieś w kurwę ekskluzywne, bardzo dobre jakościowo, czy to jest dużo, czy nie? No kurwa, jak to kierujesz, jak to wrzucasz na TikToka i ludzie słyszą odpowiedź chłopa, że 400 euro za kolację dla dwóch osób to nie jest dużo w jakiejś wykwintnej restauracji, to się za głowę łapią. Mówią, o kurwa, za 1500 zł to ja jem przez cały miesiąc. No i dobrze, tylko najprawdopodobniej jak pójdziesz na tę kolację, to tam kurwa będą jakieś trufle, kurwa, chuj wie jakie, które za kilogram kosztują, nie wiem, 50 tysięcy euro. Jakieś takie totalne rarytasy, mało dostępne i tak dalej. Czy da się zjeść dobrze za 30 zł? Kurwa, w każdym barze mlecznym. Ale tu, wiesz, tu się o ekstrawaganckie dania, ciężko dostępne produkty, I tak dalej o to tutaj rozchodzi, nie? Więc no. I on jako kucharz zdaje sobie sprawę, że jeśli ugotuje danie z jakichś produktów, których nie ma, albo będzie kurwa, nie wiem, smażył czy taplał w winie kawałek mięsa wagyu kurwa w szampanie za 2000 zł, no to to danie nie może być tanie, nie? Robocza godzina pracownika tam jest droga? No kurwa, tylko... Bo ludzie patrzą na to tak. Ja pierdolę, jak on może powiedzieć, że 1500 zł za jedną kolację. To jest okej cena. Jakiś odklejony. Bo to wszystko sprowadza się do tego, czy 1 000 000 euro za Ferrari to dużo. No zależy, nie? Taka cena rynkowa. Ktoś powie, o kurwa, odklejony jesteś. Możesz mówić, że 1 000 000 euro za Ferrari. Jakby tak to trzeba traktować, nie? I to tyle, nie? Opelek za dychę też cię zawiezie na miejsce. Na Ferrari jest czegoś innego wykonane. Więc no, ja nigdy nie byłem w takiej restauracji, bo ja podejrzewam, żeby mi nie smakowało. Jestem bardzo prostym człowiekiem. Ja jem mało rzeczy i muszą być najbardziej proste na świecie. Byłem raz w takiej restauracji, gdzie chyba z 200 zł jedno danie kosztowało. Było to... Właściciele Młodej Polski otworzyli restaurację trochę poniżej rynku we Wrocławiu. Nie pamiętam, jak to się nazywa. No i tam poszliśmy, bo Rafał tam koniecznie chciał pójść. Wchodzimy i z racji tego, że kelnerzy, tam ekipa to też była ekipa z Młodej Polski, my ich znamy. Mówi, kurwa, słuchaj, powiedzmy to było, nie wiem, w październiku, on mówi, że mają rezerwację do stycznia, nie? Że albo mówi, poczekajcie chwilę. Tam coś tam w tym grafiku, mówi, dobra, chodźcie, będę miał jeden stolik właśnie na dwie osoby na tam 40 minut, nie? Mówię, kurwa, ja pierdolę, ty. Na 3 miesiące do przodu rezerwacje na obiady, na ten, stoliki pozarezerwowane. Jakieś dziwne mięso, takie z bardzo takimi kurwa tłustymi tymi. Bardzo kruche też było, to jakaś polędwica z czymś mogła być. Do tego chyba pire z selera? No naprawdę kurwa, takie wymyślne jakieś rzeczy tam były. To bardzo ładnie wyglądało, jak oni nam przynieśli to danie. One co prawda było małe, bardzo estetycznie to wyglądało, nie? Tam widać było, że ktoś tam no, kurwa, jakiś pomazany talerz i ten. Zjadłem dwa kęsy, kurwa, nie smakuje mi to. No ale ja jestem kurwa prostym człowiekiem, nie? Ja mogę pójść do baru mlecznego i zjeść 8 pierogów, kurwa, i ja będę szczęśliwy. A niekoniecznie jak pójdę i ktoś mi da, nie wiem, kurwa, zrobi mi rosół z najbardziej ekskluzywnej kury na świecie, to ja nie będę jakiś, kurwa, hiper zadowolony, nie? Bardzo żałowałem, że tam byłem. Na szczęście Rafał za to zapłacił. Mu smakowało. Mu smakowało i był szczęśliwy. Ja wiem, że już nigdy w życiu tam nie pójdę, nie? Też jeszcze w tych restauracjach... Ogólnie problem jest teraz takich restauracji, że te kurwa, no te nowe bogackie pedalstwo kurwa chce jeść jakieś kurwa dziwne rzeczy, nie? Wegański burger, co to kurwa jest? Albo makarony. Makarony się nie da spierdolić, nie?
To oni potrafią. W tych kurwa fancy restauracjach nawet makaron potrafią spierdolić. A nie dlatego, że kurwa jest rozgotowany, tylko że tak jak masz, nie wiem, carbonarę, kurwa bolognese, to oni tam kurwa wymyślają jakieś kurwa szóste cuda świata. Masakra. No. Pamiętam, jak grilla organizowałem 2 tygodnie temu, założyłem grupę, dodałem wszystkich znajomych, no i się upewniłem, nie? <clears throat> Się upewniłem, czy... No żeby też trafić w preferencje kulinarne wszystkich ludzi. Tam dziękuję za zaproszenie, dziękuję za zaproszenie, no i <clears throat> pytam, czy jest tu jakiś... Czy mamy tu jakiegoś wegana? No i taka Kasia pisze, tak, tak, ja jestem, dziękuję, że pytasz. To wypierdoliłem ją z grupy. Nie będzie na mojego grilla przychodziło jakieś, kurwa, wiesz, jakieś szemrane towarzystwo. W życiu trzeba mieć zasady. <clears throat> Tak, i wtedy z Kasi sobie gadamy, no. No. Znaczy jej nie dodałem do grupy, bo z góry założyłem, że ona jest warzywem. <clears throat> Dobra, nieważne, oglądamy dalej.
Nie boisz się, tak?
Nie boisz się?
Nie, ja chcę wysiąść. Ale jak ja chcę wysiąść.
No to jest kurwa, to jest w kurwę pojebane. To jest w kurwę pojebane, bo jak ja jestem na tych kolejkach, to ja tak mówię, no mogę pójść, bo się kurwa nie boję, nie? Wsiadam do tej kolejki i ona zaczyna kurwa podjeżdżać tam 200 metrów do góry. I ja sobie wtedy zadaję pytanie, po chuj mi to kurwa było? No i potem jest ten pierwszy zjazd, tam zawsze kurwa jest tak, że oni się wjeżdżają na górę i tak przez parę sekund dopiero się łamie ta kolejka w dół, zanim na pełnej piździe zjedzie, nie? Żeby pewnie emocje wzbudzić. Tak już tak patrzę na dół i mówię, bo chuj ja tu siedzę, kurwa. 300 zł kurwa za wejście, 500 kurwa za benzynę, 25 zł za popcorn, 50 zł kurwa, żeby jakimiś pacynkami w kubki kurwa porzucać, żeby jakiegoś minionka kurwa czy innego Toma i Jerry kurwa w wersji pluszowej, który o wartości 4 zł na AliExpress wydropić. Jakby po chuj mi to było. Po chuj mi to było. No i jedzie ta kolejka, wszyscy drą pizdę. Na mnie to jakiegoś dużego wrażenia nie robi. Bardziej byłem wkurwiony, zanim zaczęło to jechać tam u góry. Mówię, ja pierdolę, nie? A jeszcze teraz kutasy robią, na przykład ten Hyperion jest tak zrobiony, bo najpierw jedziesz do góry, że jak tutaj już jesteś, nie? W momencie, kiedy się łamią te wagoniki, to jest jakby ta kolejka trochę podwinięta, że wiesz, że ty nie widzisz tego opadu, że on jest taki, że o, że za chwilę będziesz ten, tylko oni kurwa te kolejki tak budują i ty w momencie, jak tutaj jesteś, to mówisz, o kurwa, na dole nic nie ma, nie? Następną rzecz, którą widzisz, to jest, no Hyperion to chyba jeszcze potem tak jedzie w górę, nie? No, że widzisz tylko to, mówisz, o kurwa, ja pierdolę. Ta Zadra jest chyba lepsza. Na Zadrze myślałem, że miłe urwie. Na Zadrze tylko pamiętam, że tam skrzypi to drewno, jest takie kurwa nieprzyjemne uczucie, że to się rozleci i tam w pewnym momencie tam zaczyna obracać się ta kolejka i masz takie wrażenie, że jak się wpierdolisz w następny ten taki jakby przesmyk, to że głową kurwa w taką belkę przypierdolisz, tam jest taka deska wisi, nie? Mówisz, o kurwa, zajebie w to. No.
Ja chcę wysiąść, ale... Jezu! Jezu, ja chcę wysiąść!
Ale już się nie da teraz. Boże, jakie to nudne. Nudno, nie?
Tak, no to Hyperion, on chyba Hyperionem jedzie, nie?
Tu na tej kolejce.
Ja chcę wysiąść!
Ale przecież ta kolejka jest nudna.
Ale ja też tak mam, że kurwa, jak już jadę w górę, to kurwa, da się to jakoś zatrzymać, mówię, nie będę krzyczał, bo kurwa wstyd. Jakby czujesz ten niepokój. Potem wysiadasz z tej kolejki i mówisz, nie robiło to na mnie wrażenia, że ty dochodzi jeszcze raz. Ja mówię, no kurwa, mogę niby iść jeszcze raz, ale nie chcę mi się w kolejce stać. Dawaj, dawaj, mam fast tracka, fast passa. No dobra, no to pójdę i kurwa i za każdym razem w koło Macieju to samo. Ja muszę kiedyś ze spadochronem skoczyć, ale ogólnie bungee, tak najbardziej popierdolone jest bungee, bo stoisz na tych 100 metrach, czy tam ile te bungee mają w waszej okolicy. Wiatr jest kurwa niewspółmiernie kurwa mocniejszy niż na dole. Wszystko się kurwa telepie. Widzisz pół miasta z góry. Patrzysz na dole, kurwa, ta mata taka nie za duża. Z jednej strony wiesz, że masz 6 zabezpieczeń, nic ci się nie wydarzy, ale on ci otwiera ci kurwa ten kosz. Tak patrzysz i mówi, no to, że coś tam, to skaczesz, nie skaczesz. I kurwa, i można skoczyć, nie? Tylko zadajesz sobie pytanie jakby, po chuja się tu w ogóle wpierdalałem? Jakby można było za te 100 zł kurwa zrobić 300 rzeczy. Naprawdę 300 rzeczy można było zrobić, ale no jest jak jest.
Nie, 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 nie.
No serio?
Tu już jest potem luz. Potem chyba jeszcze tego robi, no.
Ej! Co ci jest?
A co, on od przeciążeń kurwa zemdlał, czy od czego?
Ej, obudź się! Nie, jednak nie.
A to też jest pojebane, wstajesz kurwa i się boisz, nie?
Ej! Fajnie było?
No.
No, ładny dom masz, Tomek.
Dzięki.
A ten koń na patyku, cały czas to robisz?
Przecież to dla dzieci jest.
A to tak dla ozdoby, rozumiem.
Mojej córki?
A, no spoko. Czekaj, ty w Candy Crush grasz teraz? Serio?
Spierdalaj.
Nie wierzysz w siebie? Pomyśl sobie, że moje włosy są w opłakanym stanie, a mimo wszystko i tak nagrywam. I tak ludzie mówią, o, fajne włosy, a ja mówię, co? A oni takie, tak. Nie wierzysz w siebie?
Ja pierdolę.
Pomyśl sobie, że moje
Co to jest za white face? Jesteś rasistą, stary.
A co się bawi, koleżanko? Coś mam z włosami nie tak? Na siebie się patrz! Ruro!
Na chuj ty się uczysz? No sprawdzian mamy. Ja pierdolę. Zapomniałem. Dasz ściągnąć? Stary, dałbym ci, ale ja nic nie umiem. Ta kurwa. Na pewno. Sprawdziłem wasze sprawdziany. Paweł, jedynka. No tak. Uczeń bez jedynki to jak żołnierz bez karabinu. A na chuj ci 7 karabinów. Maciek, czwóreczka. Kurwa, mówiłeś, że nic nie umiesz. No farta miałem. Ta kurwa. Ty miała dzisiaj pytać. O, faktycznie. Proszę pani, pytać miała pani dzisiaj. O, zapomniałam. Oby cię kurwa samochód przejechał. To do odpowiedzi Paweł. W którym roku i dlaczego była bitwa pod Grunwaldem? Pod czym? No debil. Grunwaldem. Maciek, kiedy była? Ja nie wiem. 2012. A dlaczego? Bo Błaszczykowski karnego nie strzelił. Maciek, może ty wiesz? 1410. No kurwa, co za szmata jebana! Jeżeli wy nie chcecie być tacy głupi, to pamiętajcie, że z kodem PACHU5 na cały asortyment Jim Beam macie zniżkę. Także jeżeli chcecie mi
Właśnie zajebiście, że to robisz i nie musisz się nikomu tłumaczyć. Kurwa, życie dosyć w pizdę nam daje, żebyśmy się jeszcze z pasji musieli komuś tłumaczyć. Ludzie jeżdżą rowerami, rolkami, a na Tour de
Czy zgadniesz wszystkie loga pod presją czasu? Zaczynamy. Pierwsze.
Twoja stara.
Ja czekam na ciebie
You're 19?
Yes.
You look older. That's not a compliment. I'm telling you, you look troubled and...
Ten gigant ma 330 lbs-ów, czyli to hantel, który waży 150 kg. A ja go zaraz spróbuję podnieść. Trochę się cykam. Teraz widać, jaki on jest potężny dopiero. <laughs> To jest gigant. To jest gigant, ja. Spróbujmy dziada. O, mocny. Dobry zawodnik.
Mhm.
To jest proste! Dzik się chłodzi, pierdolnij jednego, to przypomnisz sobie, jak się chodzi!
Siedzi Rider! Ja mam to brzmienie, twoje wejście trwa dłużej niż twe wejście na scenie!
Dobra, hej, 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 dobra, ej, teraz lecę dam mraką chłostę! Rider siedzi, jak twój ojciec, kurwa, dobra! Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że jesteście, kurwa, skończeni, ej, dobra! Dzik mi przypomnij, jak się chodzi, kurwa, raniu, ja tobie przypomnę, kurwa, o oddychaniu, jebany! To jest...
Okej.
Jaki pierwiastek.
Rafciu.
Kurwa, jaki fajny Rafciu, nie?
Story time o tym, jak pracowałam w telewizji.
Dzień dobry Państwu, Kamila Sobczak, poprowadzę dla Państwa dzisiaj nasz program. Będę Państwu prezentowała biżuterię pozłacaną.
Dlaczego straciłam tą pracę w telewizji? Po pierwsze będę udawała, że się maluję, bo jak jest story time, to trzeba się malować. Więc tak, pracowałam w telewizji na żywo, sprzedając biżuterię.
Przecież ty już byłaś pomalowana.
Był taki program na żywo w telewizji.
No, 7 minut ci nie poświęcę, kurwa, no jakoś nie.